Gość Radia Vanessa.
Martyna Nowicka-Wilk. Dziś naszym gościem jest dr Jacek Pierzchała, dyrektor Zespołu Szkół Ekonomicznych w Raciborzu, a także absolwent pierwszego liceum w Raciborzu. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Zespół Szkół Ekonomicznych w Raciborzu obchodziło okrągły jubileusz 80-lecia szkoły i te wydarzenie ma już za sobą, ale w tym roku także pierwsze liceum ogólnokształcące w Raciborzu również obchodzi 80-lecie szkoły, do której pan uczęszczał. No właśnie, jakie to uczucie, że tyle jubileuszów jest w tym roku i pan uczestniczy w nich?
No na pewno radosne. Przede wszystkim ważne, że te szkoły są piękne i się tak wspaniale rozwijają pomimo tylu już lat, można powiedzieć kolokwialnie, na karku. Także bardzo się z tego cieszę.
A jakie wspomnienia ma pan właśnie z Kasprowiczem?
No na pewno te wspomnienia są różne, mówiąc szczerze. Przede wszystkim wspominam ten okres jako bardzo ważny w moim życiu. Nie powiem, że on mnie jakoś tak całkowicie ukształtował, ale na pewno wspominam go jako ważny z tego względu, że poznałem tam bardzo dużo wspaniałych przyjaciół, ludzi. Spotkałem dużo fajnych nauczycieli. No i ten okres był bardzo dla mnie okresem pracowitym.
Wysoki poziom tej szkoły był od początku tak naprawdę. Teraz ten poziom szkół wyrównał się, ale kiedyś do Kasprowicza bardzo ciężko było się dostać.
Tak i takie miałem przez te 4 lata wrażenie, że to był bardzo trudny okres wytężonej pracy. Ja kojarzę tę szkołę z tego, że byli tam bardzo wymagający nauczyciele. Oczywiście no, nie każdy przedmiot był taki wymagający, ale myślę, że 80% siatki programowej to były przedmioty bardzo trudne albo trudne, co najmniej trudne. Uczyliśmy się bardzo dużo, bardzo dużo. Ja pamiętam szczególnie pierwsze 2 lata, to właściwie tylko człowiek przyjeżdżał do domu, jadł obiad i się uczył. <laughs> I później na drugi dzień była, powiedzmy w ten sposób, egzekucja tej nauki przez nauczycieli. Ale to też okres wielu przyjaźni i chciałbym tu też to szczególnie podkreślić, bo my w tej...
A te przyjaźnie przetrwały do dzisiaj?
Tak, wiele tych przyjaźni przetrwało do dzisiaj. Czasami mamy okazję się spotykać na tak zwanych spotkaniach klasowych. Nie jest to zbyt często i nie jest to wydarzenie cykliczne, ale staramy się utrzymywać ze sobą kontakt.
Czyli na balu absolwentów 12 grudnia też pan się pojawi.
Tak zamierzam.
Których nauczycieli wspomina pan z uśmiechem? Tych, którzy dużo wymagali, czy jednak tych, którzy nie wymagali?
Kadra była bardzo wymagająca, ale sympatyczna, z dużym poczuciem humoru. Oczywiście muszę wspomnieć o naszej pani wychowawczyni, pani Joannie Karkosze, która była bardzo wymagającym nauczycielem matematyki, ale też z dużym poczuciem humoru. To jej zawdzięczamy przede wszystkim, że odkryła dla nas góry. Jeździła z nami na wycieczki klasowe i pamiętam Tatry, to dzięki niej poznałem, no i też Beskid Śląski też dzięki niej. Miała odwagę i z nami jeździć, to doceniam. Była bardzo wymagająca i bardzo miała specyficzny, dobry, wysmakowane poczucie humoru.
A kiedy pan wiedział i podjął decyzję, że będzie pan nauczycielem? Bo pierwsze chyba było prawo i studia we Wrocławiu.
No, to jest dosyć skomplikowana historia z tym moją jakby edukacją. Ona się działa niejako równolegle. Ale powiem tak, ja mam dosyć dużą tradycję historyczną bycia <laughs> nauczycielem, dlatego że moi rodzice byli nauczycielami, mój ojciec był wieloletnim dyrektorem szkoły i tak zawsze gdzieś miałem w tym moim rysie osobowościowym, że to może się wydarzyć. No i właściwie to się wydarzyło.
Bo w domu chyba innych tematów nie było przy każdym spotkaniu rodzinnym niż właśnie edukacja.
Nie. To było tak. To było takie mocne, że jak wzrastałem cały czas w tym pedagogicznym, niejako pedagogicznej atmosferze. No i tak się jakoś w życiu poukładało, że troszeczkę mam do czynienia z zarządzaniem, a troszeczkę mam do czynienia z takim klasycznym uczeniem. I łączę te dwie dziedziny, a więc trochę tej pedagogiki i trochę jestem związany jak najbardziej z naukami prawniczymi.
Ale ze sportem też, bo skończył pan AWF w Katowicach.
Też. Też. I to jest właśnie, mogę powiedzieć, że to jest ta pasja do historii i pasja do sportu, czy też może trochę mniej wychowania fizycznego, została mi zaszczepiona zdecydowanie najpierw w szkole podstawowej, a później mocno kontynuowana w liceum, dlatego że tam byłem reprezentantem, chociażby w siatkówkę grałem i reprezentowałem szkołę <clears throat> w regionalnych czy też wojewódzkich rozgrywkach w piłce siatkowej. Zresztą wychowanie fizyczne tam zawsze mi się podobało, czy zajęcia pozalekcyjne, które były w sobotę prowadzone przez pana Wielochę.
Czyli relaks też na sportowo.
Też dużo, dużo sportu jest w moim życiu, tak, dużo.
A czy żonę poznał pan właśnie w Kasprowiczu, bo też była absolwentką pierwszego liceum?
Jeśli chodzi o takie twarde fakty, to nie. Znałem ją trochę wcześniej, ale jakoś w liceum nie utrzymywaliśmy zbytniej takiej relacji, powiedzmy w ten sposób, dlatego że żona była z innej klasy. No jak to w tym wieku jakby z innych klas uczniowie nie za bardzo mają ze sobą relacje, szczególnie jak to jest klasa starszego rocznika, powiedzmy w ten sposób. No to starsze roczniki tak w tym okresie nie za bardzo spoglądają na młodsze roczniki.
A na studiach wszystko się zmienia.
A na studiach później już wszystko zostało, jakby to powiedzieć, została wyznaczona nowa droga w naszych relacjach.
Czy wybór szkoły średniej miał wpływ na to, czym pan obecnie się zajmuje?
No w pewnym sensie tak, no bo matura była i matura otwiera jakby te ścieżki, jeśli chodzi o studiowanie. Ale na pewno zawsze interesowałem się historią i tam pod kierunkiem profesora Motyki ta historia, jakby utwierdziłem się w tym, że to jest fajna sprawa interesować się dalej historią i to mnie pchnęło w kierunku prawa. Po prostu to było dla mnie istotne i pomocne jakby później w poznawaniu tych tajników wiedzy prawniczej. No i też to wychowanie fizyczne, to też mnie w pewnym sensie zainspirowało w okresie czasów licealnych.
Czy pełnienie funkcji dyrektora szkoły w obecnych czasach jest trudne? Chodzi tutaj o zmiany oświatowe, no i brak środków, bo zawsze na tą oświatę niestety brakuje.
Każde stanowisko w administracji publicznej nosi ze sobą pewnego rodzaju ryzyka związane z różnymi trudnościami, które otaczają tą funkcję, ale jak z drugiej strony każde stanowisko przynosi pewnego rodzaju satysfakcję, że jest człowiek i ma na coś wpływ i może sobie zmieniać tą rzeczywistość tak mniej więcej, jakby chciał, żeby w przyszłości ta rzeczywistość wyglądała. Także <clears throat> tutaj jest oczywiście nie miejsce i czas, żeby rozwijać jakoś szerzej ten temat, ale to po prostu tak wygląda. Raz się bardzo cieszymy, a raz się po prostu troszkę smucimy, ale tak jak każde i więcej, zdecydowanie więcej radości, ponieważ mamy dużą satysfakcję, jak widzimy, jak ta młodzież się po prostu wspaniale rozwija w bardzo dobrych warunkach, jakie szkoły
Ale chyba więcej jest radości, bo młodzież taką radość daje.
raciborskie posiadają.
To ja dziękuję za to spotkanie, a naszym gościem był dr Jacek Pierzchała, dyrektor Zespołu Szkół Ekonomicznych w Raciborzu, a także absolwent pierwszego liceum w Raciborzu. Dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo i dziękuję za zaproszenie.